Kto rano wstaje, temu co? Bliżej na... To będzie wcześniej na torze Poznań. <laughs> Na speeddayu. Jadę, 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 jadę. Tam już kolega też się zawija. Akurat Triumph też R, jak mój. Trochę znajomych będzie na torze. Tak się zgadaliśmy. No i zresztą wiadomo, jak to jest. Jak to jest miasto rodzinne, no to zawsze się kogoś spotka, kogo się nie spodziewało jeszcze przy okazji. Zaczynamy od tego, że musimy zdać egzamin na motokartę. <clears throat> Ona tam kosztuje chyba 30 zł czy coś takiego. Ona jest na 2 albo 3 lata. To też mniej istotne. To jest obowiązkowa karta, z którą można po prostu na te speeddaye wjeżdżać. Egzamin zdaje się z wiedzy głównie o flagach, więc no to jest dość istotne na torze, jak co po niektórzy wiedzą, bo tych flag jest sporo. Biała z czerwonym krzyżykiem, pomarańczowa z czerwonymi paskami i tak dalej, więc tych flag jest sporo. I one, każda coś oznacza. No i z tego jest egzamin. Z tego jest egzamin, z tej wiedzy. Tą kartę oni drukują w trakcie jazd plastikową i dostaje się po prostu do portfela. Potem jest rejestracja, dostaje się numer, przydział grupy, którą się wybiera przy rejestracji. Ja wybrałem grupę C, to jest taka przedostatnia grupa z czasami około 2 minut, no bo takie ostatnie czasy miałem na torze, jak byłem 10 lat temu. I potem dostaje się kość taką pomiarową, dzięki której te pomiary są bardzo dokładne, można je sobie odczytywać poprzez aplikację, którą tam trzeba pobrać, albo po prostu na ekranie monitora kolejne okrążenia, potem wydruk można sobie wydrukować na pamiątkę. Także zaraz wjeżdżamy przez bramę. Jak u siebie. <laughs> Żart. Kurde, naprawdę 10 lat temu byłem ostatni raz. Dobra, to taki włoski stop. Także zaraz będziemy się egzaminować. I to jest tor. No to kartę zdałem. Powiedziałem Molikowi, że nową flagę mu chcę dopisać do listy. Niebieska flaga z kiblem. To oznacza, że wyprzedza cię skuter. <laughs> O! I jak? Już nie jest ta jakość, co te 10 lat temu tego toru, nie?
Myślę, że to jest kurwa więcej rozumu w głowie niż 10 lat temu.
Ale nie, no to inna sprawa, że ja też czuję, że jadę bardzo wolno, ale chodzi mi też, że ten asfalt nie jest już taki, nie?
Tam co chwilę tak.
Oni go tak, nie wiem, 12 chyba lat już minęło, nie? Od tego czasu, jak oni zrobili remont, więc...
Czy ja nie wiem.
Zrobiłem niezły numer przed chwilą. Szedłem sobie z termosem, z kawą. <laughs> Kurde, i z kaskiem. I wlałem całą kawę do kasku, nie? Także mam teraz kask kawowy. Taka sytuacja. No nic. Kulamy dalej. Z kaskiem <laughs> od kawy. Zobaczcie, jak wygląda profesjonalny ciśnieniomierz OMP. Taki wypas. Teraz sprawdzę, jakie mam ciśnienie. Dobra. Kolejna sesja. Trochę sobie zmniejszyłem ciśnienie. Cieplej się też zrobiło. Mimo to ciśnienko poszło troszkę w dole, tam symbolicznie o 4 kreski z tyłu i 2 kreski z przodu, czyli teraz mam powiedzmy około 2,2, 2,3 z przodu i 2,5 z tyłu. Ta sesja rozgrzewkowa, także jadę sobie spokojnie. Potem spróbuję trochę przyspieszyć. A, tu jest ta łata, którą trzeba jechać. O. To jest taka podpowiedź na torze, że żeby dobrze ten zakręt zrobić, to tą łatą trzeba napierdalać. Na tym Sławiniaku. Słynnym Sławiniaku.
A, wyjechałem znowu, kurde! I zjebane okrążenie. Zamiast się skupić, to pierdzielę, bo to bez sensu. Dobra, teraz muszę zrobić ten zakręt jak należy. Nie spierdol tego. Dobrze, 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 dobrze! No! Tu za wcześnie, kurde! Gazu, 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 kurde, wychyl się! A, dobrze. Niepotrzebnie zwolniłem. Straciłem dużo prędkości teraz, kurde, no. Znaczy, przeżywam, jakbym się ścigał, no ale wiecie jak jest, no to się tylko tak mówi, że nie, nie będę jechał szybko, nie, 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 no wiadomo, że tam się chce jak najlepszy czas osiągnąć. Ale im człowiek starszy, ten PESEL jest wyższy, to jednak te pieniążki się liczy, ile to kosztuje, kuźwa, to taka ewentualna gleba, no to jednak w głowie tam te dolary się przesuwają. Kurde, tu też trochę skopałem, ale dobrze napędzony bym był, gdybym miał lepszą przyczepność. No, ale za wąsko wszedłem, kurde. I znowu za mała prędkość.
Kurde, ale mnie gościu spowalnia. Nie wiedziałem, że to powiem, ale tak jest. Nie sądziłem, znaczy się, że to powiem. To jest ten moment, kiedy właśnie nie chcesz sobie zrobić krzywdy, no bo wyprzedzanie to nie jest łatwy manewr na torze. Bo musisz przewidzieć tą nitkę, jaką pojedzie ten kierowca. I najlepiej w zakręcie to w wewnętrznej jebnąć. O, teraz. Dobrze mi się za gościem jedzie, to nie będę go wyprzedzał. Na prostej to każdy cwaniak wyprzedzi. Słabszy motocykl. O, a jak ładnie w zakręcie jedzie. A, kozaczek na sporcie słabiniaka przestrzelił. <laughs> Znaczy kozak, no przepraszam, no po prostu no błąd zrobił i tyle. Nic takiego. Każdy robi błędy. To będzie fajny film dla Kowala, bo to jest, zdaje się, ER6F, czyli silnik od Z650. Także jeżeli ktoś chce mi powiedzieć, że 650 nie można zapierdalać na torze, to proszę bardzo. Taką dwucylindrową, no bo to są takie motocykle, gdzie się mówi, tam taki babski motocykl. Da? To dogoń gościa na babskim motocyklu. No, tu trochę spierdolił. Ten jest niebezpieczny na tym sporcie.
Jakie jest światło? Aha, mówiłem, że jest niebezpieczny. Kurwa. <laughs> No nie, ja się nie śmieję z gościa, przepraszam. Przepraszam, przepraszam cię, nie chciałem się z ciebie śmiać, ja się po prostu... Jaką mam kobiecą intuicję. Jeszcze luk na opony, jak wyglądają po tej regulacji tego ciśnienia. No już teraz trochę... Nie, no jest spoko. Chociaż kurde... Nie wiem, czy nie za nisko. Dobra. To lecimy dalej. 2.03. Na poprzedniej sesji miałem najszybsze okrążenie. No i tak już pewnie pozostanie, już tego nie złamię, nie jestem w stanie. Znaczy, może jestem w stanie, ale jednak rozsądek mówi, żeby kurde nie przesadzać. Moja grupa. No nie jest duża, więc fajnie się jeździ. No i w zasadzie takie turystyki to jesteśmy tylko, w sensie takie niesporty, jak widać. To jest tylko MT-10. Ja na streetie. A, jeszcze jeden street krążył tutaj, a nie widzę go w tej chwili jeszcze. Z takich nakedów. Tu jest jakaś mniejsza KTM-a. Marcin na R1250R. No i ten kolega, sąsiad z placu na ER6F.
To lecimy. Temperatura wzrosła, więc oponki szybciej się nagrzeją. Asfalt też jest dużo cieplejszy, więc na pewno będzie przyjemniej. O, jest ziomek na R6. Na Battlaxach BT16R. Także zadowolony jest z tych opon. Jak mówił, fajnie jeździ na tej R6. No mamy takie samo tempo, bo on kręci 2.4, a ja teraz miałem 2.3, no na prostej po prostu tam troszkę jestem szybszy minimalnie, dlatego jest jak jest. Ale to fajnie się jedzie po prostu tak tym samym tempem. Naprawdę fajnie jedzie ten kolega na tej R6. Bo zobaczcie, że te sporty wcale go nie mogą tam dogonić. Owiewki sportowe, opony na koce. I co, no na prostej to tam. Ja nawet byłem u niego opowiedzieć, mówię, sorry, że cię na prostej wyprzedziłem. Trochę mi głupio teraz. Nie powinienem cię, kurde, na słabszym motocyklu, no to tak na... Byłbym lepszy, jakbym cię na zakrętach dorywał, a nie na prostej, jak leszcz.
Coś zwolnił. Coś chyba mu tam nie trybi z motocyklem albo nie wiem. O! Musiałem hamować. Zajebiście na tej Kawasaki jeździ. Także jak widać, nie sprzęt, a technika zrobi z ciebie zawodnika. O, gonimy sporty. Albo zwolnili, albo ja przyspieszyłem, ale wydaje mi się, że jadę wolniej. O, Marcina dogoniłem. No. Chyba. Kto hamuje, ten przegrywa, pamiętajcie, chłopaki. O, ale mi spierdolił zakręt. No dobrze, no ale samemu się nie jeździ po torze. Trzeba brać to pod uwagę. Przed mostkiem go pyknę. Wow! Gazu, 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 gazu! Teraz go pyknę. On spierdoli. A nie, dobrze idzie. No to go nie pyknę!
Chyba że tu Sławiniaka spierdoli. Co jest możliwe, bo tu każdy robi błąd. No kurde, nie zrobił błędu. Kończę. No i tak ostatnia sesja. A jeszcze a propos Kawasaki, to właśnie, wiesz, dużo ludzi, to jest taki fajny sprzęcik, a bo masz stopery, nie słyszysz, co do ciebie gadam. Mówię, fajny sprzęt, bo wiesz, większość ludzi to mówi tak, na takie motocykle typu MT7, nie, czy kurwa, takie babskie te motocykle, takie, to nie jedzie, to nie jedzie.
O, dla początkujących. Tak, o.
No to zapraszam, nie, zapraszam.
Ja
Z jakąś 400 tutaj, nie, najlepiej. <laughs> No dobra, żegnam się z Torem Poznań. Jeszcze jedna sesja mi została, ale już nie chcę ryzykować, trochę się zmęczony już czuję. A to jest takie zmęczenie, to nie jest ani to przyjemne, ani to bezpieczne. Potem czwartek wyjazd w Alpy, więc nie chcę narobić jakiejś kaszany. Bardzo fajnie było, bardzo się cieszę, że przyjechałem. Dwójki nie złamałem, ale tam w sumie to nic takiego. Skończyłem na 2.02 z 90, no tam coś, około 2.03. I niech już tak zostanie. Także dziękuję bardzo, fajna ekipa, w ogóle przyjechała, kilka osób poznałem dodatkowo, starych bywalców też, Wojtasa młodego, kurde, Miłosz. Zarąbista ekipa, przyjechał też Jędrzej pokibicować, Martunia przyjechała pokibicować, specjalnie się urwała z pracy. Także naprawdę fajnie. Otworzy mi ktoś szlabanik? Otworzy. Także dziękuję bardzo, do miłego i żegnam się z Torem Poznań na razie.